Tu znajomy z tej górki. Pecina tam widać, widać Pecinę. Znajomy z tej górki, ten co jest w szpitalu. No to jeszcze jak tam. No w takim wieku, kurde, nie wiem ile on tam miał, ze dwadzieścia parę. To z tej górki trzydziestką na całej kicie podjechali, no i jeszcze wyluzował, jak tutaj na nią wjechał.
Pięknie i prawie wiosennie
To tutaj w ten zakręt mówi, że ledwie co weszli.
Jestem przekonany, że i na stoku udało
Kurde, we dwóch, jeden na błotniku jeszcze siedział, no jak, no to...
się zasadzie.
<laughs> Tu w ten zakręt mówi, że było ciężko już wejść.
Słuchać, jeżeli Państwo się wybierają, chcieliby się zapisać,
Kurde, mówi, ale mówi jakoś tam, jakoś, no jakoś tam wyrobili. Aż wyło wszystko, mówi, kurde. I ten.
kwadrans dziesiąta.
Tak jak nie wiem, czy było widać, jeden pecior przejechał i tutaj już drugiego nagrywam peciora.
Skacząc po... Proszę Państwa, są wydarzenia
Wcześniej też jak jechałem, dwóch peciorów.
które nie pozwalają
I coś jeszcze miałem mówić.
pozwalają
Coś miałem mówić.
chociaż zanurzyć
A, miałem mówić, że ten. Takie, z takiego jak ze mnie to sobie mogą głupiego porobić.
Wtedy
Bo teraz inwestują, kurde, w Grzecha. Jak żeśmy jechali do Katowic, to mówił, ile to on pracy ma.
także
Kurde mać, pół drogi opowiadał. Ja pierdzielę, za jakie to i pieniądze i wszystko.
lokalizacja. Jedna
A poszedł, kurde, no szczerze powiedziawszy, chyba mi dupę obrobić. <laughs> I ten.
wywołuje po dziś dzień ogromne emocje.
No nie wiem.
Fakty są takie.
No poszedł tam, gdzie ja robiłem, szczerze powiedziawszy.
dziewiątego roku grupa doświadczonych wspinaczy, to byli ludzie młodzi,
Yy, także co? O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że ze mnie sobie mogą głupiego porobić, a oni się sami ogłupią. <laughs>
opuścili